Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Twierdza Krzyżowiec, edycja ostateczna. Właśnie wpadła aktualizacja, jak również D L C jesienne, które mamy tutaj w planach rozwoju, jak widzicie. Tutaj już posiadam je, ponieważ zakupiłem je na polskie, to jest dwadzieścia trzy złote, więc cena nie jest, bym powiedział, nawet mm, wysoka, zważywszy na to, że dwadzieścia trzy złote, to mi się wydaje, że jak na takie małe D L C, jakim ono jest, to jest całkiem spoko cena. I tak o, co dostajemy w tym D L C? W samym D L C dostajemy dwóch nowych władców, zaraz wam pokażę których, i szlak piasku. To są rzeczy, które są w D L C. A darmowa aktualizacja, która została dodana do gry, to jest nowy władca, którego wam oczywiście też również pokażę, kampania ekonomiczna i pakiet map do rozgrywek niestandardowych. Ale do tego jest też dosyć sporo zmian, chociażby to, że będzie można sobie dużo bardziej dostosować rozgrywkę multiplayer, jak również rozgrywkę taką zwykłą przez nas stworzoną na boty. I przejdźmy do samej potyczki mm, niestandardowej. I teraz, jak widzicie, tutaj pojawiła się zakładka zaawansowane opcje potyczki. Sobie zobaczymy je i bardzo mi się, powiem wam, to podoba, co tutaj widzę. Po pierwsze, możemy oczywiście zapamiętać wybrane opcje. Ja tutaj, jak widzicie, sobie te trzy opcje już sprawdziłem, ale no, cztery, no ale tej nie sprawdzałem. Zacznijmy po, po pierwsze. Możemy włączyć te opcje, ponieważ podstawowo są one wszystkie wyłączone. I tak o, w momencie włączenia ich mamy do wyboru dosyć sporo tutaj różnych zmian. Na przykład możemy zwiększyć przeciwnikowi życie aż do stu pięćdziesięciu, jak widzicie, lub możemy je mu zmniejszyć. Tutaj chodzi o, jak widzicie, zdrowie jednostek i robotników władców S I. Nie wiem w ogóle, jakim cudem robotnicy mają zdrowie, ponieważ giną na strzała nawet z łuku, ale widocznie jakieś tam życie mają. Tutaj, jak widzicie, możemy ustawić sześćdziesiąt sześć procent, sto procent, sto dwadzieścia pięć procent i sto pięćdziesiąt procent. Zostawmy to tu. Przejdźmy następnie do lepsze zdolności oblężnicze sztucznej inteligencji. Nie wiem, co to oznacza, ponieważ jeszcze tego nie testowałem, ale może tutaj chodzi o to po prostu, że bot będzie jakby budował te swoje machiny oblężnicze poza tak jakby zasięgiem ataku naszych machin, bo często się zdarzało tak, że bot w momencie, kiedy ustawiał te swoje jednostki, ustawiał je tak, że mogliśmy je po prostu strzelać, a on dopiero się tam jakby zbierał. Gotowe zamki wrogów, no to już e, sama nazwa wskazuje, e, boty zaczynają z gotowymi zamkami. Jest to całkiem przydatne, kiedy byśmy chcieli zawalczyć na takiego wilka w pełni sił i żeby nie grać na zasadzie, że czekamy, aż chłop się rozbuduje, to po prostu dajemy mu gotowy zamek i w momencie, gdy gra się wczytuje, on już ma ten zamek postawiony. Pokażę wam to oczywiście. Silniejsi arabscy zbrojni, tutaj e, oni są bardziej wytrzymali na strzały z kuszy. Nie wiem w, w tym momencie o ile, fajnie by było, jakby tutaj było coś podane, typu, e, że normalnie wytrzymywał tam powiedzmy cztery strzały, a teraz wytrzymuje sześć bełtów, nie strzał.
Zbalansowani łucznicy konni mają mniej zdrowia i zadają mniej obrażeń. To też nie wiem, co tutaj mamy, jeżeli chodzi na myśli przez twórców, bo fajnie by było, gdyby tutaj jakieś było porównanie, tak jak na przykład mamy tutaj chociażby te życie przeciwników. Następnie mamy silniejszych drabiniarzy. Nie wiem do końca, co to oznacza. Tutaj widzicie, że drabiniarze mają lepszą obronę przeciwko jednostkom dystansowym. Też ciężko mi powiedzieć, jaka jest to różnica, ale ich werbunek jest droższy. Nie wiem, czy ktoś z Was skorzystał z drabiniarzy. Ja szczerze wam powiedziawszy, chyba nigdy w życiu z nich nie korzystałem w innym przypadku niż wymuszonym przez grę. Silniejsi włócznicy. Włócznicy teraz domyślnie biegną i mają lepszą obronę przeciwko jednostkom dystansowym. Tu byśmy mogli to sprawdzić, jeżeli byłaby możliwość włączenia tych opcji w tej giereczce, jak robimy mapę. Będę musiał zaraz zobaczyć, czy takie coś możemy tam zrobić. Tutaj mamy poprawione warsztaty łucznice i tutaj jak łuczarz skończy robić kuszę lub powiedzmy łuk, nie wraca do domku, żeby przy nim stanąć, tylko od razu rusza po drewno. Co jest ciekawe, bo nie zauważyłem w sumie, szczerze wam powiem, tego problemu i nie wiem, czy na przykład wcześniej wynikało to z tego, że na przykład jeżeli szedł po yy, metal, jak był kowal, to czy on wracał faktycznie, żeby stanąć, czy on, on jako na przykład szedł po to metal od razu, a łuczarz szedł do chaty. To, to mnie zastanawia, bo nie zwróciłem nigdy na to, szczerze wam powiem, yy, uwagi. Nieograniczeni kmiecie to jest coś niezwykłego, powiem wam. Nie spodziewałem się takiego czegoś. Teraz jeżeli na przykład mamy domki zbudowane na sto dwadzieścia populacji i na przykład w pracy jest pięćdziesiąt osób, no to normalnie przy ognisku siadało dwudziestu czterech kmieci. Teraz, jeżeli mamy na sto dwadzieścia populacji domki, pięćdziesiąt to są pracownicy, to tych siedemdziesięciu kmieci będzie siedziało przy tym ognisku. I to jest naprawdę, wam powiem, game changer, bo na przykład ja osobiście budowałem kadzie z wodą, żeby ci ludzie gdzieś tam sobie siedzieli, bo w momencie, kiedy chciałem zrekrutować wojsko, to nie, nie musiałem czekać, żeby tych dwudziestu czterech przyszło, tylko szybciutko tam, wiesz, z, wiecie, zwalniałem tych dwu, y, przy kadziach z wodą i ich rekrutowałem jako wojsko. Więc to jest zmiana, że oni już tutaj będą się generować przy tym wojsku. I szybsze generowanie kmieci, powiem wam, że naprawdę to jest szybsze. Widać tą różnicę, więc jeżeli włączamy te dwie opcje, to jest po prostu, powiem wam, uh, masakra. Wojsko możecie bardzo szybko wyprodukować, jeżeli was na nie stać. Tutaj kolejna rzecz, której nie było, a wydaje mi się, że to powinno być normalnie w podstawowej grze, czyli że medycy leczą zarówno nas, jak i sojusznika. Wydaje mi się, że to nie powinno być jako nawet dodatkowa opcja, tylko to powinno być coś podstawowego w grze. Więc ja bym włączył to, na przykład to i silniejsi włócznicy, drabinie, w sumie wiecie co, chyba bym może oprócz tych dwóch rzeczy włączył, chyba wszystko, z racji tego, że nie jestem pewien, jak to się tutaj w grze przedstawia. Ale spróbujmy zrobić tak, że ja to też włączę.
I sobie to sprawdzimy. Dobra, zapamiętaj, no już wybór teraz, za każdym razem jak wejdziemy do gry, to już będzie od początku wybrane. Tutaj tryb extreme oddziałów, czyli że... Czekajcie. No dobra. Że po prostu jest ich więcej. I sobie zaraz wszystko e, posprawdzamy. Przejdziemy teraz do sprawdzenia tych nowych e, botów. I tak o, krokodyl to jest darmowy e, bot. Do niego nie musicie nic kupywać, on powinien być w grze od początku. Tutaj jak widzicie, że krokodyl i tutaj mamy opis. Stary władca mokradeł we własnej osobie, choć jest zgorzkniały i szalony, stanowi śmiertelne zagrożenie. Nie, nie stanowi. Cierpliwie czeka na okazję, by wysłać swoich łupieżców, gdy najmniej się tego spodziewasz. I tutaj mamy, że poziom trudności, mogliby dać jakąś skalę od jednego do dziesięciu, bo to, co tu piszę, to tak średnio. Ale tutaj stary krokodyl najlepsze dni ma już za sobą. Ulubione jednostki prota, procarze i czatownicy, zamki przypominające labirynt, konstrukcje pełne pułapek, styl gry, kiepskie zarządzanie gospodarką, tylko nieznacznie nadrabia nękającym stylem rozgrywki. Jego zamki zawsze jednak są pełne niespodzianek. Ulubiona kwestia, zachowaj cierpliwość, ale gdy uderzę, z pewnością się o tym dowiesz. I tutaj mamy przyrodnią siostrę szczura, co jest trochę dziwne, zważywszy na to, że nam dziś chyba było w historii gry, że wszyscy zginęli jego z rodziny, no ale... Mm, rozpuszczona i arogancka księżniczka, której jednocześnie brakuje pewności siebie. Choć jest w podobnym wieku co szczur, regularnie gnębiła go w dzieciństwie, przez co jej brat boi się jej do dziś. Poziom trudności, niewielkie zagrożenie, ulubione jednostki włócznicy i łucznicy, zamki chaotyczne i nieprzemyślane, styl gry, jej całkowity brak strategii sprawia, że w najgorszym wypadku stanowi niewielką niedogodność, a w najlepszym kuszący i łatwy pierwszy cel. Ulubiona kwestia, dobry Boże, co za wyprawa, piasek, upał, robactwo, braciszek słusznie mnie ostrzegał. No i tutaj na końcu mamy kupca. Kupiec skupia się jedynie na pogoni za zyskiem, uwielbia dobre okazje i jeśli nie uda mu ich zyskać dzięki urokowi, nie zawaha się zdobyć ich siłą. Jest jednym z największych handlarzy w regionie, a o jego karawanach wielbłądów krążą na pustyni legendy. Poziom trudności, choć para się handlem, w sercu jest prawdziwym wojownikiem. Ulubiona jednostka? Harcownicy, arabscy łucznicy i wielbłądy pancerne. Zamki proste, tworzone przede wszystkim z myślą o rozwoju gospodarki. Styl gry: kupiec to mistrz tworzenia silnej gospodarki, ma w zwyczaju bronić tego, co już posiada, ale wszystkie zyski inwestuje w swoją armię. Ulubiona kwestia, jak mawiał mój wuj, wszystkie drogi prowadzą do Mekki. No i tutaj, jeżeli chodzi o samych tutaj tych trzech przeciwników, no to jak widzicie, taki raczej opis niezbyt wiele nam dający do zrozumienia, więc oczywiście ich trzech sobie odpalimy. W sumie możemy posłuchać ich kwestii.
Tak sobie życzy. Na pewno?
No i dobra.
Nieźle.
To ja! To ja!
Mleko i miód!
Okej, tak wyglądają ich kwestie. Z ciekawości bym zrobił pojedynek szczura z jego przyrodnią siostrą, ale obawiam się, żebyśmy mogli nie dożyć końca, zważywszy na to, że obydwoje używają włóczników i łuczników. Chyba że tutaj Kanarek używa w dużo większym stopniu łuczników, zważywszy na to, że ulubione jednostki tutaj u niej są włócznicy i łucznicy, a u szczura tylko włócznicy. Ciekawe. Pewnie wiele by zmieniło w momencie, kiedy bym ustawił, że włócznicy biegają. Bo teraz mamy ustawione... Aha, bez tych łuczników... A dobra, z ciekawości dajmy. Mm, rozrzućmy się jakoś po tej mapie. Hmm, tu to... Dobra, damy tak. Oj, dajmy ich razem, o. <clears throat> Zobaczymy sobie, jak ich zamki wyglądają. Oni będą mieli gotowe te zamki. Yy, I sprawdzimy sobie wszystkie pozostałe przy okazji opcje. O, zobaczcie, to ciekawe, bo na mapie od razu gra nam pokazuje, jak będą ich zamki wyglądały. No widać, że kupiec ma faktycznie taki pod, pod gospodarkę zrobiony zamek. Wow, wow, wow. Mam dziewięćdziesiąt tempo gry i faktycznie to tempo gry to jest porządne.
Zawsze gotowi.
No, jest różnica w momencie, kiedy oni biegną.
Już wyruszamy.
Okej. Okay. Jeszcze tutaj troszkę mamy tego, tego, tego. Dobra. Co byśmy chcieli zrobić po pierwsze, to sprawdzić, jeżeli chodzi o tutaj tych wieśniaków. No jak widzicie, zobaczcie, oni dosyć szybko... A czekajcie, chyba nie klepnąłem tego, żeby szybko się pojawiali. Czy nie, oni się szybko pojawiają.
Jakieś polecenia?
Gra jest po prostu zwolniona. Jakbym dał na dziewięćdziesiąt? Uf, no to nieźle. No i faktycznie, jak widzicie, tutaj gra dobija nam ich aż do tego poziomu, który tam został nam obiecany przez samą rozgrywkę. No dobra, tutaj kuszę byśmy chcieli. I dobra, zwolnimy czas i obejrzymy sobie teraz zamki naszych przeciwników. Zamek tutaj Kanarka wygląda... To jest błąd? Czy coś się... Czy co, zastanawiam się, czy tutaj powinno być to przejście. Teraz nie wiem, czy to jest... Czy coś tutaj przeszkodziło, bo ewidentnie to wygląda jakby miejsce na bramę, a nie ma bramy. A, zamek minimalnie mniej chaotyczny niż ten, co miał szczur, jak widzicie. Następnie mamy zamek tutaj kupca. Dosyć podobny zamek do tego, co mieli inni beduińscy władcy. Jakoś specjalnie nie powiedziałbym, żeby się różnił. Jedno wejście. W momencie, jak się przebijemy, no to jesteśmy już u niego. Czy on ma inne rodzaje ułożenia zamków? Możliwe, aczkolwiek e, trzeba by było ich kilku dać, żeby to sprawdzić. No i tutaj ma... Oho, co to jest za zamek?
A dobra, gra mówiła, że on ma ten labirynt. A jego powinienem być dał na, powinienem był dać go na dole. Dobra, jeszcze raz. Damy go na dole, żeby on mógł sobie ten zamek tam przetestować. Zrobimy tak jeszcze. Damy po, po klonie, że tak powiem, każdego z nich i zobaczymy z ciekawości, czy ten problem... Bo, czekajcie, żeby był krokodyl dwa razy na dole. Krokodyl jest jeszcze niebieski. Okej. Okay. Żeby był na dole na pewno, to sobie sprawdzimy wygląd tego niego zamku. Hmm. Tu chciałem tylko coś jeszcze... A, wszystko mam włączone, okej. Dobra, zobaczmy. No i ma teraz wodę. A teraz D dziewięćdziesiąt to naprawdę jest wpyte szybko. Eee. Wow.
Twoja popularność spada.
To, to jest ten labirynt. No wam powiem, że beka, nie zamek. No taki trochę na odwal ten zamek. Trochę, znaczy na pewno jest pod, pod swym względem unikalny, ale w, myśląc w momencie, kiedy jeszcze go tą postać reklamowali bodajże, jeszcze nie widząc jej zamku, to myślałem, że krokodyl to będzie, wiecie, coś na poziomie wieprza.
Skład zapasów zapełniony.
O, coś w tym stylu, może troszkę wyżej. No tutaj średni ten zamek. Dobra, przejdźmy do... O, zobaczcie, teraz y, tutaj mamy kupca, y, w, który zrobił troszkę inny zamek.
Wybierz miejsce na spichlerz.
No taki, zrobił chyba dwa razy to samo. Tamten poprzedni widać był troszkę inny, a tu widzę, że dwa razy mamy ten sam taki okrągły zamek. No całkiem spoko, potrafi, widzę, się obronić przed niewielkim oddziałem, że tak powiem, z katapultami, bo tutaj będzie strzelał, więc tak to wygląda. Z tym, nie, no zobaczcie, on ma, ewidentnie tutaj jest dziura. Tu też. A to wam powiem, to tak średnio. Aczkolwiek kanarek tutaj ma jakieś miejsce na gnój. Dziwne. Hmm. No i dobra, zakończymy misję. Teraz sprawdzimy każdego po kolei, jak tutaj będzie kopał w kalendarz, że tak powiem. I sobie po prostu sprawdzimy. Na pierwszy ogień pójdzie oczywiście kanarek. Oj. Kanarek. Yy, z racji tego, że... No nie, dobra, nie będzie. Spróbujemy, jak on tam się yy, obroni. cztery tysiące dla nas. Albo dobra, osiem tysięcy, żeby nie kombinować. Yy, no i on gotowy ma zamek. Z ciekawości. Oczywiście ja tutaj zraszuję ich, tylko po to, bo chodzi mi po prostu tylko o to, żeby sobie sprawdzić.
Twoja popularność spada.
Ale powiem wam, że to może spowodować, że ciężko będzie bota zrasować, bo w momencie, kiedy on ma dostęp do tak ogromnej liczby e, tych, jakby nie patrzeć, wieśniaków,
Nie ma wystarczającej ilości złota. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
to nie, Odwrotnie dałem. To w momencie, kiedy ma dostęp od razu do dużej ilości populacji, no to nie będzie w stanie tak łatwo go zraszować, bo normalnie bot, powiedzmy, stawiając ten zamek, tracił część wojska na to, że, e, znaczy część wojska, e, część wieśniaków na to, że po prostu oni szli do pracy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A w momencie takim, kiedy e, to pojawianie się e, tych wieśniaków jest bardzo duże i bardzo szybkie, no to niekoniecznie będzie bot w, e, tracił ich na robotników, ponieważ oni pojawią się jako normalni, o widzicie, jak oni szybko się pojawią?
Tak jest. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Pojawią się po prostu tutaj na, mm, przy ognisku, nie? Nie będzie można ich tak łatwo zraszować.
Brak miejsca w zbrojowni.
Nie wiem, czy to było zrozumiałe, co ja powiedziałem, ale mam nadzieję, że chociaż w części.
Tak jest. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Tak jest, szef. Tak jest, szef.
Dobra, mamy ich pięćdziesięciu.
My Czego ci trzeba? Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Będziemy zobaczyć. Nie no, ewidentnie nie stawia tego z jakiegoś powodu. Niezrozumiałego dla mnie. Yy, tego miejsca na... No tej wieży tu nie ma. Mi się wydaje, że to powinna być wieża, bo w tym momencie to po prostu my tam wlatujemy i robimy Saigon.
Jesteśmy atakowani.
Zbuduję coś w ogóle?
Wiadomość od Kanarka.
A, pułapki tu są.
Albo lepiej poproś, żeby sobie...
Okej.
Wiadomość od Kanarka.
Nie powinnam o, umierać. Szczureczku, gdzie jesteś?
Okej, tak to wygląda. Przejdźmy do następnego. Niech to będzie krokodyl. Zobaczymy. Wydaje mi się, że krokodyl może też tam mieć pułapki, tylko że zobaczymy w jakiej ilości, bo to jest mi ciężko powiedzieć.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Może się nawet obroni, bo to też nie wiem. Shift miał być, a nie był.
Brak miejsca w zbrojowni. Tak jest, szef. Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Dokąd tym razem?
Tak jest, szef.
Okej. Aczkolwiek powiem wam, że to może być przydatne, bo zdarzyło mi się raz, raz na szczęście tylko, rozwiązać jednostki, których wcale nie chciałem rozwiązać, ale...
Tak jest, my są pałkarze.
Czy coś takiego jest teraz?
Ruszać się, psy.
Na pewno przyda się to, ale...
Co? Ko? Czego ci trzeba?
Na pewno jest trochę tych ulepszeń takich.
Ruchy, ruchy.
Hmm, zobaczmy.
Jesteśmy atakowani.
No dobra.
Już są martwi.
Na bank to jest jakiś ogień.
No zobaczcie, ma trochę tych czatowników.
Co za...
No ma taki zamek, że na pewno chwilowo, jeżeli będzie jakaś taka większa potyczka, będzie w stanie się obronić. Oj, powiem wam, że nawet ja go nie załatwię.
Tak jest, szef.
Więc widać, że jest w stanie się krokodyl obronić. Yy, dobra. W sumie chciałem wam pokazać, jak on ginie, ale widzę, że on się tak łatwo nie da pokonać. E, więc po prostu puścimy tutaj sobie misję bez jego zamku, żeby go nie miał. No i to będzie dużo łatwiejsze. Chcemy po prostu zobaczyć, jak yy, kopnie w kalendarz. Gotowe zamki wrogów. Na pewno ma dobry zamek na takie, powiedzmy, ataki jakichś ciężkozbrojnych botów, ale nie sądzę, żeby był w stanie coś dłużej tam wytrzymać na tym swoim zameczku.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Twoja popularność spada.
No, ale zobaczymy. Na pewno nie będzie to przeciwnik, który będzie ciężki, bo już to widać po nim, że jest raczej słabiutki. Dobra. Znaczy no, obronił się przede mną, nie?
Tak jest, szef.
Ale zobaczymy jeszcze. Nie, no ale tu fa- fajnie, fajnie leci to.
Tu są pałkarze. Nadchodzimy.
Na bogato to idzie. Dobra, lecimy.
Co, tak daleko?
Tylko ciekawe, czy ma tutaj tych y, czatowników gdzieś od razu? Bo on korzysta z beduińskich jednostek i z arabskich.
Czego ci trzeba? Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Już są. Jesteśmy atakowani. Tak jest, szef. Przecież oni są... Czego ci nawet się nie zorientują. Już są. Tak jest, przecież oni chłopak.
Wejście jest? Nie, wejścia nie ma.
Czego ci trzeba?
O! Ej, to było dobre, że bot próbował zejść z wojskiem na dół.
Wiadomość od krokodyla!
Okej.
Jesteśmy zwycięzcami.
Ale ciekawe było to, że on próbował zejść na dół w ostatniej chwili wojskiem, nie? Żeby, wiecie, zwiększyć siłę ataku. Jeszcze jakby przesunąć lorda, bot miałby tam gdzieś na skraju, no to powiem wam, że faktycznie jest, jest to różnica. Yy, co to jest gospodarz? Aha, dobra. Yy, no dobra. Yy, zobaczmy sobie jeszcze naszego kupca.
Wybierz przeciwnika.
Zobaczymy, czy on będzie w stanie się obronić.
No?
Yy, got- Oj.
Wybierz przeciwnika.
Zobaczymy, czy kupiec będzie w stanie się obronić gotowym zamkiem. Tylko trzeba było mu go włączyć. Ok. No i co, jedziemy. On faktycznie może mieć problem, bo nie wiem, czy u niego trochę ludzie nie będą szli na te zamki.
Twoja popularność spada. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Hmm.
Tak jest, szefie. Potrzeba nam nowych rekrutów. Możesz na nas liczyć. Wracamy do domu. Tak potrzeba jest, nam nowych rekrutów, ser.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Zobaczmy, jak sobie poradzi.
Twoja popularność rośnie.
No, on sporo kasy musi wydać na wojsko i no w jego przypadku nie sądzę, żeby się przez to wybronił.
Tak jest. Nawet się nie zorientuj. Już są martwi. My są pał. Przecież oni są potrzebni.
Bo jak widzicie, oni mają gotowy, ale tylko zamek.
Nawet się nie zorientuj. Tak jest. Już są martwi. Nawet się już są. Przecież oni są tchórzem. Tak jest. My są pałkarze. Zwycięstwo!
O, nie, nie usłyszeliśmy, że tak powiem, tego jego... Jak on ginie, bo, <laughs> bo po prostu nie zdążył. Powiedział tylko to po tym, jak zniszczyliśmy jego bramę. No dobra, to tak jeżeli chodzi tutaj o naszych nowych przeciwników. Przejdźmy sobie teraz do samych tutaj rzeczy związanych... A czekajcie, jeszcze nie. Opcje gry. Jeszcze zapomniałem wam to pokazać. Jest możliwość zrobienia własnego herbu. Tutaj widzicie, że to jest, można powiedzieć, na modłę tutaj czegoś związanego, no nie wiem z czym. No z typowym takim tworzeniem tych różnych swoich własnych herbów. Nie jest to nic super zaawansowanego, ale można się, jak widzicie, tutaj pobawić. Hmm. Oj, do godła można kolor dobrać, o dziwo. Jakieś noże, topory, miecze, te sprawy. Ogień, łosia, kunę. <laughs> Podoba mi się to. Biorę to. Kolory oczu nie można zmienić, ale powiem wam, że... O, i zobaczcie, te stare takie są, <laughs> ale ta łasica, łasica kuna, nie wiem co to jest. Jest spoko. No dobra, tutaj jak chciałem zobaczyć informację o aktualizacji, to odpalił nam się yy, w tym momencie Steam. Dobra, tutaj mamy bohaterów różnych. Zrezygnuj z korzystania z list rankingowych, to już było. Anonimizuj imiona na listach, to też było. Ukryj grafiki profilowe, usuń wymagania czasowe, wycisz wszystkie czaty wieloosobowe. Okej, dobra, to nic takiego. Przejdźmy jeszcze do edytora, bo chciałbym zobaczyć, czy ja mogę w momencie, kiedy korzystam z edytora, sprawdzić te ulepszone jednostki. Scenariusz potyczka, dobra. Wybierz rozmiar mapy, wybraliśmy. Teraz pytanie, czy ja mogę sobie tutaj jakoś przetestować te rzeczy związane z tymi zaawansowanymi umiejkami, umiejętnościami? Czas gry, zrównoważona, zapisz mapę, opuść. Nie, niestety nie ma, a przynajmniej nie widzę tutaj na pierwszy rzut oka, bo chciałem przetestować te jednostki, ale no jak widzicie, wymagałoby tutaj to przejścia chyba do mapy bezpośrednio, więc tutaj nie będziemy się teraz bawić i kombinować.
Udajesz się na
Kampania historyczna, tutaj każdy może ją zagrać, to jest ta ekonomiczna z krokodylem, jako naszym, powiedzmy, przeciwnikiem.
Więc tego na razie nie będziemy ruszać. No i szlak piasków czasu to już jest w momencie, kiedy macie zakupione D L C, czyli musicie mieć D L C zakupione, żeby widzieć ten dodatkowy szlak na dziewięciu przeciwników, znaczy na dziewięć map. Pierwsza mapa jest związana, no tutaj jak widzicie, z kanarkiem, szczurem i wieprzem, taka trójca można powiedzieć. I możemy sobie tutaj tą mapkę przetestować z ciekawości, zobaczę jak ona wygląda. No nie sądzę, żeby ona była trudna, zważywszy na to, kto jest naszym przeciwnikiem. Mamy szczura, kanarka. No i to tak naprawdę tutaj wieprz tylko jakąś robi robotę. Ja oczywiście będę przechodził tę misję. No i co? Czy coś jeszcze mamy takiego ciekawego do pokazania z tą nową związaną e, aktualizacją gry? Chyba nie. To są takie najważniejsze rzeczy. Jeżeli czegoś nie pokazałem, dajcie znać. Postaram się to e, dołożyć do następnego filmiku. My się widzimy w następnym, gdzie po prostu zajmę się oczywiście e, tym nowym szlakiem i również tą kampanią historyczną. A to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemaneczko.